Cześć, tu Paulina i Łukasz.
Siema. Sorry, skręt był tutaj.
Wyruszamy w tą naszą pierwszą podróż taką wieczorową porą. Cześć wszystkim. Dziś będzie troszkę sentymentalnie, a dla tych, którzy zostaną z nami do końca filmu, mamy małą niespodziankę. To właśnie teraz w majówkę mija dokładnie rok od naszego pierwszego wyjazdu. Po odświeżeniu wnętrza, naprawie kilku drobnych rzeczy, przyszedł ten długo wyczekiwany moment.
W naszą pierwszą podróż z przyczepą pojechaliśmy na drugi koniec Polski, na Półwysep Helski. Przemieniliśmy ją w nasz mały dom na kółkach, a każda podróż była jak pisanie nowej historii. Ta nasza Enka to była nasza mała oaza, miejsce, gdzie spędziliśmy niezliczone chwile radości i przygód.
Teraz jednak nadeszła chwila, by pożegnać się z tym rozdziałem. To naturalne, że wszystko ma swój czas. Niewiadówka, która pozwoliła nam poznać nowy rodzaj podróżowania, teraz znalazła nowego właściciela. W oku zakręciła się łezka, ale wiemy, że to nie koniec, to początek nowej przygody. Każda zmiana przynosi ze sobą nowe możliwości, a my jesteśmy gotowi je przyjąć. Dziękujemy naszej przyczepie za wszystkie wspomnienia i za to, że nauczyła nas, jak cieszyć się każdą chwilą w drodze. Przyszedł czas na nowe. Czy lepsze? Czas pokaże.
Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca filmu. Podsumowując naszą małą niewiadówkową przygodę, w opisie pod filmem zostawiamy obiecaną niespodziankę. Jest to nasza checklista wyjazdowa. Mamy nadzieję, że będzie ona pomocna zwłaszcza dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z przyczepą. Plik zabezpieczony jest hasłem, które wyświetla się w tym momencie na ekranie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Zapraszamy do subskrypcji i śledzenia naszych dalszych przygód.